Eska Info.
Nasz pomysł na mecz to było to, co pokazaliśmy w pierwszych minutach, gdzie Dawid Kopacz przejął piłkę i wychodził i tak naprawdę przygotowywaliśmy się pod taką grę. Szkoda, że tak szybko gdzieś straciliśmy bramkę, Runje nam strzelił i to trochę zmieniło obraz meczu i musieliśmy trochę zmienić nasze ustawienie. W drugiej połowie po bramce Łukasza złapaliśmy kontakt i to był taki newralgiczny moment, gdzie mieliśmy jeszcze sytuację, ale to jest element, nad którym robimy to, ale widać, to nie jest takie proste. Dużo pracować, czyli skuteczność. Same stwarzanie sytuacji to jest zbyt, zbyt mało. Jest to jeden z tych elementów na pewno, na który kładziemy i będziemy musieli kłaść jeszcze bardziej zdecydowanie większy nacisk. Dziękuję bardzo.
Na pewno jeśli chodzi o utrzymanie przy piłce, budowanie akcji, to w tym spotkaniu nie mieliśmy takich momentów tak dużo jak w poprzednich spotkaniach. Natomiast na pewno ten mecz kosztował nas bardzo dużo zdrowia, bo napracowaliśmy się ciężko na to zwycięstwo. Też dzisiaj to trochę to piłkarskie szczęście było przy nas, czego ewidentnie nam brakowało w poprzednich spotkaniach, bo dalej będę uważał, że tych punktów z gry powinno być więcej. Cieszą bramki, kolejna bramka Bartka Bidy, asysta Patryka Klimala, także ci młodzi zawodnicy wchodzą, pomagają drużynie, ale myślę, że cały zespół wykonał dzisiaj ciężką, ciężką pracę i łącznie z Damianem Węglarzem. Kluczowym momentem było na pewno to przy wyniku 2-1, kiedy Górnik miał bardzo dobry moment. I myślę, że takie dwie bardzo istotne rzeczy. To pierwsza to kibice, którym chciałbym w tym miejscu bardzo podziękować, bo czuć było, że widzieli, że jesteśmy w słabszym momencie i bardzo stadion w tym momencie bardzo nam pomógł dopingiem. I pierwsza nasza sytuacja od razu wykorzystana na 3-1 przez Jesusa Imaza i myślę, że to był też ważny moment tego spotkania, który jakby uspokoił grę i w efekcie zdobyliśmy 3 punkty, z których na pewno się bardzo cieszymy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań.
Dobry wieczór, Robert Bońkowski, Polskie Radio Białystok. Moje pytanie dotyczy Modlińskiego. Czy trener może coś więcej powiedzieć na temat jego urazu, czy to coś poważnego?
Miał mocno postawioną stopę na ziemi, ten mięsień był napięty i został w niego mocno kopnięty. Jutro będziemy wiedzieli, czy to jest tylko stłuczenie, czy na gorąco, jak doktor mówił, bo że go oglądał, że przy tym stłuczeniu, przy tym napięciu mięśnia, kiedy został uderzony, może być też lekko naderwany. No nie ukrywam, że stłuczenie to jest kilka dni i zawodnik wróci, natomiast jeśli to będzie naderwanie, no to na pewno to będzie dłuższa przerwa.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Proszę głośniej, bo nie słyszę. Proszę.
A jeżeli chodzi o Romanczuka, o Arsenicza, bo oni też króciutko
Jeśli chodzi o Tarasa, noga wygląda strasznie, ale to jest mocna rysa na piszczelu, więc to są kontuzje takie, które powiedzmy bolą, ale na pewno zawodnik w mojej ocenie będzie do gry. Z Zoranem zobaczymy. No, zakończył spotkanie, nie wyglądał na takiego zawodnika, który jakby jest lekko, nie wiem, nieświadomy na boisku, także cały czas pod kontrolą. Trzymaliśmy do pewnego momentu zmianę, wstrzymywaliśmy się ze zmianą, dlatego uważaliśmy, że ten środek powinniśmy szybciej wzmocnić, ale później już dostaliśmy sygnał wyraźny od Zorana, że wszystko jest ok i mam nadzieję, że tu się nic nie zmieni w tym temacie. Na pewno nie był to taki idealny dla nas mecz, jeśli chodzi o tę kontuzję, bo na pewno z perspektywy meczu zabrakło nam jednej zmiany, bo gdzie mogliśmy wpuścić jeszcze świeżego zawodnika. Mamy tą w tej chwili kadrę szeroką, wyrównaną i mocną i myślę, że gdyby tak ostatnie 15-20 minut jeszcze jeden piłkarz ofensywny wszedł, na pewno mogłoby to pomóc, zwłaszcza w tych atakach szybkich.
Eska Info.